Są w wrestlingu bohaterowie, są i złoczyńcy, ale czasem pojawia się ktoś, kto nie mieści się w żadnej z tych ról. Ktoś, kto mówi prawdę, choć wie, że może za to zapłacić najwyższą cenę. W świecie, gdzie wszystko jest na pokaz, on postanowił zrzucić maskę, swoją i całej branży. A kiedy to zrobił, zaczęły się wojny. Wojny w ringu, wojny w szatni, wojny, które mogły zakończyć jego karierę. To historia człowieka, który w wrestlingu zyskał przydomek Best in the World, ale równie często mówiono o nim największy problem w szatni. Oto opowieść o CM Punku, buntowniku, który rzucił wyzwanie wszystkim i sam zapłacił za to najwyższą cenę. Zanim jednak przejdziemy dalej, mam do Was małą prośbę. Jeśli podoba Wam się to, co robię, zostaw subskrypcję na kanale WrestleGracz. To dla mnie ogromna motywacja do tworzenia kolejnych materiałów. Nie zapomnij też kliknąć dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnego nowego odcinka. Lecimy dalej. Rozdział pierwszy. Początek rebelianta. Phil Brooks, znany jako CM Punk, nie miał łatwego startu. Dorastał w Chicago w rodzinie, w której alkoholizm był codziennością. W młodości obiecał sobie, że pójdzie inną drogą. Żadnego alkoholu, narkotyków czy papierosów. Tak narodziła się jego filozofia Straight Edge, która później stała się jego wizytówką w ringu. Punk zaczynał w lokalnej scenie wrestlingowej, w małych halach, często przed garstką widzów. Jego kariera nabrała tempa w Ring of Honor, gdzie szybko zyskał reputację znakomitego ringowego technika i mistrza mikrofonu. To tam zaczęto mówić o nim jako najlepszy wrestler, którego WWE jeszcze nie ma. Rozdział drugi. Wejście do WWE. W 2005 roku CM Punk podpisał kontrakt z WWE, trafiając do odradzającej się marki ECW. Od pierwszych występów wyróżniał się autentycznością. W erze przesadnie wykreowanych postaci on po prostu był sobą. Jego styl ringowy był brutalny, oparty na mieszance techniki i MMA, a jego pewność siebie przyciągała uwagę. W 2008 roku zdobył walizkę Money in the Bank, co otworzyło mu drzwi do głównych mistrzostw. Ale już wtedy widać było, że nie boi się mówić tego, co myśli, co w korporacyjnym środowisku WWE było ryzykowne. Rozdział trzeci. Era The Straight Edge Society. Lata 2009-2010 to czas, gdy Punk stał się jednym z najlepszych heelów federacji. Jako lider The Straight Edge Society wziął swoją życiową filozofię i przerobił ją na broń. Wytykał fanom i innym wrestlerom ich nałogi, stawiając siebie w roli moralnego przewodnika. Publika go nienawidziła, ale nie mogła oderwać wzroku. Za kulisami jednak zaczęło zgrzytać. Punk twierdził, że jego programy są często przerywane lub skracane, bo Vince McMahon nie wierzył, że może być twarzą federacji. Rozdział czwarty. Pipe Bomb. 27 czerwca 2011 roku Raw w Las Vegas. CM Punk, siedząc na rampie, wygłosił promo, które wstrząsnęło całym światem wrestlingu. Atakował WWE, Vince'a McMahona, Johna Cena, Dwayna The Rocka Johnsona, ale też samych fanów, mówiąc, że wolą oglądać lizakowatych bohaterów niż prawdziwych fighterów. Problem w tym, że wiele z tych słów nie było częścią scenariusza. To była prawda. Punk chciał odejść z federacji po wygaśnięciu kontraktu, ale jego Pipe Bomb stał się wiralem, co zmusiło WWE do dania mu pushu. Rozdział piąty.
Najdłuższe panowanie w erze nowożytnej. Punk zdobył pas WWE i utrzymywał go przez 434 dni, najdłużej w XXI wieku. Jednak nawet w tym czasie czuł się pomijany. Podczas gdy on dzień w dzień bronił tytułu, WrestleMania była budowana wokół Johna Ceny i The Rocka. W wywiadach po latach mówił wprost: zrozumiałem wtedy, że nieważne, jak dobry jesteś, jeśli nie jesteś ich wybrańcem, nie dostaniesz tego, co ci się należy. Rozdział 6. Punk mówi dość. Początek 2014 roku. Punk jest kontuzjowany, przemęczony i sfrustrowany. Według niego lekarze WWE ignorowali jego problemy zdrowotne, m.in. poważny uraz kolana i infekcję, którą leczono w jeden dzień. Tuż przed galą Royal Rumble odchodzi bez słowa. Dla fanów to był szok, dla Vince'a zdrada. Kilka miesięcy później w podcaście Colta Cabany opowiedział wszystko. Od nacisków, by walczył mimo kontuzji, po toksyczną atmosferę za kulisami. WWE odpowiedziało pozwami, a relacje między stronami zostały praktycznie zniszczone. Rozdział 7. UFC. Ryzykowny krok. Po odejściu z wrestlingu Punk postanowił zrealizować inne marzenie – spróbować swoich sił w UFC. Jego debiut w 2016 roku zakończył się brutalną porażką z Mike'em Gallem, a druga walka w 2018 również nie przyniosła sukcesu. Choć fani krytykowali go za brak doświadczenia, on sam mówił, że woli spróbować i przegrać, niż siedzieć w domu i żałować. Rozdział 8. Powrót do wrestlingu. W 2021 roku CM Punk wrócił nie do WWE, ale do All Elite Wrestling, młodszej federacji, która prezentowała się jako alternatywa dla korporacyjnego WWE. Jego debiut w Chicago przeszedł do historii. Publiczność ryczała, a bilety na kolejne gale sprzedawały się w kilka minut. Wydawało się, że to bajkowy powrót, ale historia miała się powtórzyć. Rozdział 9. Brawl Out. Po gali All Out 2022 podczas konferencji prasowej Punk wybuchł. Zaatakował słownie Adama Page'a, The Elite i kierownictwo All Elite Wrestling, zarzucając im brak profesjonalizmu. Kilka minut później za kulisami doszło do bójki z Kennym Omegą i Young Bucksami. Efekt? Zawieszenie wszystkich uczestników, a All Elite Wrestling podzielony na dwa obozy. Rok później kolejny konflikt, tym razem z Jackiem Perry. Tony Khan, właściciel All Elite Wrestling, stwierdził, że obawia się o swoje bezpieczeństwo i zwolnił CM Punka. Rozdział 10. Zaskakujący powrót do WWE. Listopad 2023. Survivor Series w Chicago. Po 10 latach od dramatycznego odejścia CM Punk ponownie pojawia się w WWE. Publika eksplodowała z radości, a za kulisami wielu zawodników było sceptycznych. Niektórzy bali się, że historia z All Elite powtórzy się także tutaj. Rozdział 11. Dziedzictwo buntownika. CM Punk jest jedną z najbardziej kontrowersyjnych postaci w historii wrestlingu. Dla fanów symbol autentyczności. Człowiek, który mówi prawdę, nawet jeśli kosztuje go to karierę. Dla krytyków egocentryk, który niszczy własne szanse przez brak dyplomacji. Jedno jest pewne, niewielu wrestlerów potrafiło tak mocno wpłynąć w branżę zarówno w ringu, jak i poza nim. Jego Pipe Bomb będzie cytowany jeszcze przez wiele lat, a jego kariera to dowód, że czasem największe walki toczą się nie w ringu, a za kulisami. Być może CM Punk nigdy więcej nie zostanie mistrzem świata, ale już dawno zdobył coś cenniejszego, status legendy, która zmieniła wrestling na zawsze.
Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Jeżeli film przypadł Wam do gustu, zostaw proszę dzwoneczek, subika, a także nie zapomnij oglądać kolejnych mrocznych historii wrestlingu. Do zobaczenia.